Returnalik Boży. Zaczynamy. Dobra, generalny czat. Co, co to jest Returnal? Ja wam powiem, jak ktoś nie czai tej gry, jak ktoś pierwszy raz może ją widzi. Jest to gra, która na początku wyszła na konsolę PlayStation pięć tylko, była ekskluzywem od Sony, ale studio, które zrobiło tę grę, czyli Long, to nie Sony, absolutnie. Studio, które zrobiło tę grę, można powiedzieć, że było takim poniekąd studiem, no może nie indie, ale to nie było duże studio. Oni po prostu dostali możliwość, kasę i tak dalej od Sony, żeby zrobić taką gierkę, żeby ją wypuścić, żeby... I przy okazji Sony zapro- zaproponowało, znaczy zaproponowało, wymagało od nich, żeby ta gra była ekskluzywem na P S pięć. Gra jest roguelike'iem. Jesteśmy zamknięci w cyklu. No pierwsza cutscenka została ucięta, ale generalnie chodzi o to, że nasza postać, która jest kosmonautką, jak widać po zresztą ubranku, przypierdzieliła swoim statkiem w tą planetę. Bardzo dziwnie wyglądającą, dosyć mroczną, padającą w moim klimacie. Mógłbym tu mieszkać w sumie. I próbujemy dowiedzieć się, co się dzieje. No, spadliśmy tutaj i jesteśmy. I za każdym razem, jak nasza postać umrze, zaczynamy cykl od nowa, bo jesteśmy zamknięci w takim cyklu. Jak to będzie wyglądać fabularnie, okaże się jeszcze, ale generalnie gra jest właśnie przez ten cykl roguelike'iem. Nie sikaj pod wiatr. Muzyczka. A to klimacik jest w tej grze, nie? Idziesz se, muzyczka przygrywa, science fiction. Ej, czy Mass Effect Andromeda ma taki gameplay jak Returnal? Bo mi się zawsze tak kojarzyło. Nie, nie, co? Patrz, tutaj jest trawa. Op. Ale jak spadliśmy, nawet liście wzdrygło do góry. Niesamowite. Niepojęte. Fajnie ta mapka wygląda w prawym dolnym rogu. A co za item? Obolit. No Returnal, o dziennik.
Scout log. Atropos.
A propos.
I have found a deceased Astro Scout here. Checking identification on a helmet. It's...
<clears throat> To ja. To jest moje ciało. Mojej postaci. My się nazywam Celine. Celine Dion. Pistolet. Ale ładny ten pistolet. Ale jaki elegancki, taki w ogóle bielutki, czyściutki, panie. Patrzcie tam postać, a ten pistolet.
Continuing towards the signal's origin.
Już trochę za głośno nie jest giera, zaraz przyciszę może, co? Dobra. Dymy.
Encountered scavenger fauna.
Przeładowanko. A i możesz przeładować szybciej, patrz. Bullet hell.
Oj!
Hostile fauna dispatched.
Ej, ale to ciekawy w sumie premis fabularny, że nasza postać umiera, bo to jest roguelike, nasza postać umiera, ale przed śmiercią nagrywa dzienniki dla następnej swojej iteracji, następnego swojego ja, następnego życia tak jakby. Powalone. Potężny przeciwnik. Przeładowanie to, to jest w ogóle fajne, że przeładowanie jak kliknę w dobrym momencie, to mi się chyba przeładowuje szybciej z tego. Znaczy tak mi się wydaje na razie, bo tam pod pośrodkiem R dwa do kliknięcia. I ja nie mogę przeładować samemu. Czyli tak jakby moja broń ładuje się sama, ale jak wystrzelę za szybko, jak ją jakby przeciążę, to muszę kliknąć w dobrym momencie ten strzał, powiedzmy, przycisk strzału, żebym przeładować szybciej, inaczej trzeba czekać długo. Widzicie? I pyk, R dwa klikasz, tak. Doładowanie jeszcze jakieś zostałem, nie wiem co znaczy. Szkodliwy klucz. Zawiera zabezpieczone, otwiera zabezpieczone wrota i pojemniki, jest skażony szkodliwością. Okay. Uszkodzenie skafandra. Mam uszkodzony skafander. Używanie kluczy powoduje obrażenia. I muszę wytworzyć przedmiot. Czyli jeżeli wytworzę przedmiot, to to uszkodzenie zniknie? Chyba zniknie uszkodzenie, jak wytworzę przedmiot. To całkiem spoczy. Właśnie to jakaś giga kula. Kula mocy. I fajna ta kula, to jakiś boss? Pa, ale fajne! O kurde. Pa, pyk, pyk, pyk. Znajomo brzmi. O!
Napotkałam wrogiego drapieżnika.
Kurde, co to jest? Pa, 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 pa! Ale dymy. Oj, aha. Ty żyję. Żyję, mogę walczyć. Jezu, co się dzieje? Ej, ziomek popierdzielony jest, ale on te szarże od razu nawala. Oho. Ten pattern był tak oczywisty, weź wstyd. No nie, nie, nie zerkałem jakoś na to za bardzo. Myślałem, że on zrobi z dwa razy szarże i potem mi da spokój. A on po prostu spamował tym, patrzyłem na inne rzeczy.
Helios! A... Astra, mówi Selene. Przetrwałam w...
Słyszycie mnie? Jestem na statku.
Typa, first person.
Skafander jest sprawny i...
Ciekawe, czy w tej grze jest mod first person.
To już się przecież wydarzyło.
Ty, fajnie, jesteśmy w samym statku rozpierdzielonym. A mogę... O kurde, wyszedłem chyba przez dziurę. Dziura w statku. Pierwszy run był giga szybki. Dobra, pyk, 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 pyk. Pamiętajcie, że na padzie strzelam. <laughs> Może być czasami problematyczne. Dobra, na szczęście bardzo duże hitboxy są w tej grze. Najgorsza gra, w którą do tej pory grałem na padzie, w sensie ta, taka, w której mi się najciężej grało na padzie, to było Atomic Heart, wiecie? W Atomic Heart było coś takiego, że jak przycelowałeś na padzie, to miałeś większe sensitivity, jak tak się przycelowało, niż bez przycelowania. To było tak męczące, nie macie pojęcia, po prostu nie mogłem żyć z tym. Ciekawy vibe ma ta gra, nie? Takie dark science fiction. A co my tu mamy? Zużyty kalibrator zapewnia nieco biegłości broni. Kurczę, z tym Atomikiem to w ogóle jaja były. Generalnie Atomic, ja taką ciekawostkę wam powiem. Wiecie, że Atomic Heart to jest pierwsza gra, w której była zastosowana technologia R T X? W sensie to taka, jeśli chodzi o cienie, oświetlenie w ogóle. Pierwszy raz R T X. Były pi-, pierwsze demo takie R T X-owe było na Atomic Heart zrobione, na demie Atomic Hearts. E, no i ja nie wiem, jak to z tą grą było. Słyszałem, że tam to studio, ten Mundfish się tam całkowicie odcięli od tego konfliktu. Nie, nie mam pojęcia, jak to było. Powiem wam tak, nie wiem, ale tak typowo jeśli chodzi o grę. O kurde, o! Patrz, tamten się, ale się patrzy ziomek na mnie. Ha? Eter. O kurde, a! Nie zabijaj mnie, nie. Jezu. Aha. Jak mnie zabił. Niestety, znowu dętka. No także ogólnie Atomic był okej, moim zdaniem.
Czy to wszystko się zmieni? Jakby ten mech się adaptował?
Taka gierka, no to nie był styl Bioshocka, no to, to nie był jakby nie styl, tylko to nie był, e, nie była półka Bioshocka. No Bioshock Infinite, to jeśli chodzi o takie solo strzelanki, single player, to moim zdaniem jest, nie wiem, czy nie najlepsza gra. Taka strzelanka single player.
Odkryłam nową technologię.
Albo jedna z najlepszych na pewno.
Ulepsza moją broń o...
Myślałem, że co tu się dzieje, ale to jest O P. O, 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 no. Ej, strasznie fajne to jest. Tylko gdzie to się ładuje? To jest to w lewym dolnym? To jest chyba to w lewym dolnym. Dobra, to jest chyba tak, że jak zabijam przeciwnika, to nabijam sobie ten rykoszet w lewym dolnym rogu i potem mogę używać skilla tego takiego potężnego. Jakiś znak zapytania. Ciekawe co nam... A co to jest? A co to? A co to? Nowa broń. Uuu.
Jak w Helldivers. Plip, plip, plip. Co za broń. Wygląda całkiem fajnie.
Zdobyłam broń obcych. Przypomina nasze karabiny.
No, zobaczmy tego przeciwnika. Jak moja broń działa na nim.
Odkryłam ogromny mur, zza którego dochodzi sygnał białego cienia.
O kurde, co tu, ta broń jest taka O P?
Nie mogę pokonać i zbadam uchodźców energii w lesie.
Aha. Ej, czemu ona tak napierdziela ta broń? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Przeciwników wielu. Ej, ta broń jest turbo twarda. I teraz ciekawe, czy pistolet po prostu był słaby, czy ta broń jest twarda? Ja myślę, że pistolet mógł być do dupy po prostu. Jednak pierwsza broń, co nie? Uuu, to jakie fajne. A O E. Osiągnięcie. Ulepszenie zbieranie obolitu. Nie wiem, co robi poziom adrenaliny. Ej, fajny vibe ma ta gra, tylko taki, taki dziwny trochę. Jakieś takie ruiny starej cywilizacji. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, co zrobi. O kurde, aha! Aha! Co to jest w ogóle za potwór? A to błąd. Kurde, to błąd. To błąd, czat, to błąd. Dobra, może nie? Oj, co, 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 co tego fioletowego tyle? A! Iframesy, O P. Abizowanie. Miyazaki mnie nauczył. Dud. A, żyje. Najpierw sobie pozbierałem H P może. Co to jest? Karabin! Aha, czekaj, czekaj, to jest ten sam karabin, co ja mam? Dostałem ten sam karabin, tylko on ma jakiś łowczy rój? E, I chyba więcej, no ma dodatkowe obrażenia, szybkość pocisku większą, czyli są takie rzeczy, okej. Jak się tam dostać teraz na górę? Tutaj pewnie trzeba przeskoczyć. Nie, no ja doskoczę tam, nawet opcji nie ma, za daleko. Może trzeba właśnie użyć tej macki całej, albo pójść z drugiej strony. Pff. Bo te drzwi chyba oddzielają obszar, czyli jak przejdę tymi drzwiami, to już nie mogę dalej, znaczy nie, nie wrócę się tam na tę górę. Wiecie, jaki jest problem z takimi grami Dark Science Fiction? Że ja grałem w kilka takich gier Dark Science Fiction, które były turbo scuffed i mi się czasami trochę przypomina. I o ile ta gra się wydaje turbo fajna, to na przykład jak patrzę na ten na, na ołtarz, taką po prostu ten posąg, to przypomina mi się tak. Była taka gra, e, soulslike, taki turbo scuffed, nawet nie pamiętam, jak się nazywało. Hell coś tam chyba. E, był jeszcze ten Bleak Fate Forsaken, też tak trochę wyglądał momentami, jak tutaj. Było kilka takich scuffed gier Dark Science Fiction. O!
Pa, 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 pa. To jakiś legendarny shit poleciał. Co to jest R trzy? Nie wiem, klikam. Wzrasta szansa pozostałości w postaci żywicy. O, super. To chyba dobrze kliknąłem. Kurczę, uciekałem przed tym, a te punkty do mnie leciały. <laughs> A myślałem, że ktoś samo naprawdę ze strzałem dupnął. Oho, jakaś wieżyczka. Demonka W. Dobra, to możemy próbować się na górę dostać. Przeklęta skrzynka. Oczyść używając trzy sztuki eteru. No kurde, po coś ten eter chyba mam, nie? Oczyszczam, jelo. Pochłaniacz obolitu. I serio dostałem tę kulę pozostałości? Ej, co to jest integralność? Bo zmienia obolit w integralność. Nie, nie wiem, czym jest integralność. <laughs> Nie wiem, czym jest obolit, kurde, co, co to znaczy? Ale chyba niestety szajs zebrałem. Chyba skrzynka nie oddała.
Skan wskazuje na możliwość ulepszenia skafandra.
Mmm, lepszy skafandra. I co, normalnie sobie to wpakuję w kręgosłup? Brzmi jak niezły plan. Dawaj. Okej, co to robi? Twój skafander może teraz wykorzystać translokatory do teleportacji. Załadują na plecach. Czy mogę się tym teleportować? Uuu. Urządzenie do przemieszczania się na krótkie dystanse. Czy będę tak wyglądał inaczej? Ej, w ogóle w tej grze było coś takiego śmiesznego. Jak, jak odpaliłem, to można było połączyć konto z PlayStation, żeby jakiś skafander odblokować. To Sony to tak leci, żeby ludzi przekonać do tego połączenia kont. Dobra, co my tu mamy? No w sumie nic. Generalnie ta mapa na razie wygląda wszędzie tak samo i nie przeszkadza mi jakoś, jakoś bardzo, poza tym, że gubię się trochę. Bo nie, nie widzę takich punktów jakichś odniesienia. Ja mam bardzo, bardzo łatwo się gubię w grach, jak wiecie. Co to jest? Kostka danych, pochłaniacz obrażeń. Podać zapasowego obrażeń, bo trwale odblokować projekt tego przedmiotu na kolejne cykle. Aha, czyli okej. Czyli ja to zabrałem i teraz na kolejnych cyklach będę mógł ten przedmiot znaleźć? Czy muszę coś zrobić, żeby móc go znaleźć jeszcze? Teleportacja. Ty, co za przeciwnicy są w ogóle? Co się dzieje? Za mocno naciskam L dwa czasami. Tak giga się tak palcem, tak... A to trzeba tak lekko, bo inaczej mi się tryb strzelania zmienia. Ostry klucz. Ty, co to jest w ogóle? Przestrzeń wyzyskana. Wygląda, jakbym Doomguya to mógł przyzwać.
Znalazłam dowód na istnienie podstawowego języka obcych.
Ksenoglifów muszę. Czyli muszę mieć ksenoglify, żeby sobie to rozszyfrować. Okej. O, right. Ty, dobra, mogę sobie teraz to przeczytać, bo już mam język obcych.
To poprawne tłumaczenie?
Patrz.
Zerwani bracia, szaleństwo agonii.
Powstrzymać się kończącego się cyklu. Muszę jeszcze jeden szyfr, szyfr zebrać. Trafność tłumaczenia. Ej, patrzcie, tak się fabułkę rozszyfrowuje. Ciekawe. <clears throat> Dziwna ta gra, bo ona tak trochę śmierdzi samograjem momentami, ale tak tylko momentami. Ogólnie jakby solidna się wydaje ta giera. Na przykład wiecie, co mi śmierdziało samograjem? No konkretnie ten pokój. No nie, że miałeś znaleźć glif, glif był tu. Znajdujesz glif, klikasz, masz, no nie? To takie typowo Sony, ale może to po prostu tutorial. I potem będzie inaczej. Ale wiem, że ta gra ogólnie jest spoko, że to nie jest prosta gra.
Wykrywam dziwny odczyt energii.
To, czy to raczej nie jest samograj, tylko takie ma naleciałości, nie?
Zaznaczę go na mapie.
I pa! Jaki przeciwnik właśnie przeklęty. Leszy. O, dwóch na raz. Jezu, dymesy. O kurde. Co jest? Jezu, panie. Okej. Dobra, to jest samo prowadzące wszystko. Jeszcze mnie złapał jakimś klejem. Okej. H P by dali jakieś, co? Przygarnąłbym H P. Czyli integralność to jest H P, a boli to jest te, te takie punkty, które cholera wie do czego się wydaje. No w sklepie mogłem teoretycznie. Oho. Nieskazitelny kalibrator. Co to jest ta biegłość broni? Ja to wbijam w lewym dolnym rogu, ale nie wiem, to po prostu damage mi zwiększa. Znaczy to chyba zwiększa losową statystykę. I to są czerwone drzwi. Skanujemy. Wygląda przeklęcie ta broń. Paszczomiot. Kurde, czemu nie? Testujemy. Ja zaraz przeciwnik do testów nam wyskoczył. Aha, to jest shotgun. O kurde. Czekaj, czekaj, to przeciwnik jest jakiś z tyłu? Nie, dobra. Fajna broń, ale niestety shotgun. W sensie niestety. Ogólnie shotguny są super, ale w tej grze wydaje mi się trochę niebezpieczne może być shotgunowanko. Blokada zniesiona. Oj, to to chyba niebezpieczne tak dotykać, co? Ja bym nie dotykał, na łeb mi zaraz wpadnie. No na rękę. No i tyle, koniec. Pasożyty mają zarówno korzystne, jak i negatywne. Wciśnij, aby sprawdzić swój stan. Naprawia automatycznie przyciski integralności. Przyszłe uszkodzenia będą mieć poważniejsze efekty. Kleszcz, czyli leczy mnie jak mam mało H P, ale przyszłe uszkodzenia będą mieć poważniejsze. Cholera wie co to znaczy. Może więcej damage'a dostaję? Jakiś taki pasożyt, jak ła łazi mi na ręce, tak tak się... A tu jest moja postać zabita. Dobra, giga damage. O kurde, co jest? Ej, całkiem mocny ten shotgun. W sumie. O ty kurde.
Jeszcze ktoś? Tam jeszcze jest jakiś gnój jeden. Szczerze powiem wam, że ten karabin jest bardziej O P trochę. W ogóle shotgun jakiś taki słaby. W sensie, nie wiem, może na bossa na przykład byłby dobry, ile to są bossy, bo na razie się nie wiem do tego. Pewnie są jakieś. No, wciągaj mnie, wciągaj. Okej, super. H P. Żrący strupek zwiększa ochronę, a wrogowie po śmierci zostawiają kwarze, kałużę kwasu. No, brzmi w sumie bardziej uciążliwie niż pomocny chyba. Uszkodzony fabrykator. I tam losową rzecz da? Wylosowało mi coś, co to jest? Kula pozostałości. Dobra, nie mam żadnej, więc zobaczę. To co to jest? Widzę się go rozwalić. Czy to jest coś typu unikanie? Jezu. Za przeklęte miejsce. Ale nawet nie próbuję tam wchodzić. Omijam i tyle. I siema. O, trzy skrzynki do wyboru. I to są przeklęte skrzynki. Dobra, oczyśćmy sobie tą. Skanujemy. Co to jest? Kula zenitu. Natychmiast zapełnia maksymalny poziom adrenaliny. Ja nie wiem, co robi adrenalina niestety. No, nie mamy eteru. A tutaj mamy eter? Nie, nie mamy już chyba nic. Gdzie ja mogę zobaczyć, ile mam eteru? A, to jest eter. Dobra, mam jeden. Czek, w dół sobie kliknę na D-padzie, to mi pokazuje. A co to jest? Kolejny pasożyt? Szkodliwa żywica. Zajmuje jedno miejsce w ulepszeniu do maks integralności, jest skażona szkodliwością. Dobra, idziemy zobaczyć, co tutaj czeka na nas. Jakiś boss fight? Nie, jakiś dom. Ty co jest?
Przecież
Jaka chata. Ktoś sobie mieszka tu. Co to? Dziennik.
w tym domu na nowo przeżywam wspomnienia, ale nie w pełni. Są podniszczone. Brakuje fragmentów, inne wyglądają na dorobione. Ale pamiętam udrękę.
Twój dom tak wygląda?
Uczucie, jakbym odchodziła od zmysłów.
Mi trochę z Resident Evil siedem przypomina chatę.
Nie znajduję tu ukojenia. Ani bezpiecznej przestrzeni. A astronauta wciąż mnie śledzi.
Okej. Wbijam. Można wejść do tego domu? Dom z dwudziestego wieku zamknięty. Aha. Czy nie można? Szybka podróż. Dobra, nie, to nie chcemy. Idziemy dalej, nie ma co się cofać. Panie, nie ma co. To nie ma co. No, już widzę jakiś gigapotwór na start. Co to jest za item? Oho, dymy. Dobrze idzie. O, ale przyszedł niestety pan Maruda. Psuciel dobrej zabawy. Spoko, bo oni stuny dostają, jak się ich trafia w jakiś chyba słaby punkt. Paszczomiot. Czyli ja muszę, żeby nową broń znaleźć, to muszę odblokować ją najpierw na tym piedestale. I dopiero zaczynają lecieć nowe bronie, tak?
Okej, spoczy. Jak umarła. Pa, dętka. Oho!
Jedne z moich zwłok są czymś zarażone.
O kurde, co jest? To jest jak Blood, z Bloodborne'a. Aha. Aha. No nie wiedziałem, że tak może być. Kurde, zarażone zwłoki. Jezu, potwór z Bloodborne'a mnie tam skasował. Były w Bloodborne takie grzyby, nie? Pamiętacie? Grzybki.
Wystarczy.
Wystarczy.
Już rozumiem.
No i dobrze. Dobra, czat. Tyle będzie na razie z tego, z tego Returnala. Pograliśmy sobie półtorej godzinki dzisiaj, żeby sprawdzić. Fajna giera ogólnie. Czasami możemy sobie dupnąć jakiś ranik. Spoko giera, całkiem. Tylko no więcej broni musi być. Musimy, musimy więcej broni jakoś ogarnąć sobie.